Całe moje życie i całym... O, lis! Nie, no co do teamu, to jest z niektórymi ludźmi się totalnie poddałem. Czajcie, że dałem... No, zrobiłem dla tych ludzi wszystko, kurde, no. Dałem wszystko, poświęcałem 24 godziny na dobę, żeby zbudować ten team, żeby im dać wszystko. No jak jeszcze nie byli znani, to super, wszyscy słuchali, a potem nawet nie raczą ode mnie odbierać telefonów. Muszę dzwonić po 20-30 razy, wyświetlają moje wiadomości. No sorry, ale po prostu brak szacunku, brak wdzięczności. Nigdy już, no nie wiem. No jestem załamany, no trudno. Uczy się na porażkach. Człowiek wychodzi z tego mocniejszy. Muszę w to wierzyć. I tak właśnie wierzę, że po prostu dużo niektórych błędów nie będę już powtarzać, no. Po prostu nie brałem pod uwagę, że jak ludzie dostaną, wiesz, będą znani, to będą inni, no nie wiem. Kilka dni miałem cięższych po prostu prywatnie ze względu na, no w sumie ze względu na team i ludzi tam po prostu. I nie tylko. Po prostu męczy mnie to strasznie. No to nie mogłem po prostu nagrywać, bo musiałem po prostu być na bieżąco z sytuacjami, no. I ja chcę być pozytywny i szczęśliwy na tych odcinkach, a nie załamany. Czy jesteś z Agatą? Uuu, juicy pytania się zaczynają. Nie, nie jestem z Agatą. Już od 2, 3 miesięcy, 3 miesiące prawie minęły. Nie, nie jestem z Agatą. A do wczoraj mieliśmy całkiem dobry kontakt. Póki nie przesadziła z pewną sprawą i stwierdziłem, że ją zablokuję wszędzie. No, tak się skończyło po prostu. Więc, no. W sensie, nie jestem już zły, ale uważam, że to będzie, tak będzie lepiej po prostu, jak nie będziemy ze sobą rozmawiać, bo jest zbyt ciężko, jest mi strasznie przykro i jest jej przykro, więc tak jakby próbowaliśmy też być, wiesz, przyjaciółmi, może się da jeszcze, może się da, żeby wam też, wiesz, pokazać, że się da i w ogóle, że tak jakby no, zerwanie związku nie znaczy, że musimy od razu, oj, czekaj, bo miałem iść po rzeczy, że nie musicie się ze sobą kontaktować, ale jednak po prostu, wiesz, tam są jeszcze emocje. Myślę, że w dłuższej mecie może będziemy mogli ze sobą rozmawiać z powrotem, ale na razie po prostu zbyt dużo jeszcze jest, wiesz, takich u nas obu, nawet mimo, że nie jesteśmy razem, jakieś tam, nie wiem, zazdrość, albo smutek, albo uczucia. No i wiadomo, jak nie będziemy razem, to takie rzeczy nie mogą istnieć, bo będzie ciężko nam zbudować zdrową relację. Ta relacja po prostu będzie toksyczna cały czas, bo ktoś się obrazi o coś, ten się obrazi o coś. Kurde, no nie wiem, skomentowałem na przykład koleżance fotkę, no to od razu <laughs> miałem za to przesrane, nie? Ale nie jesteśmy razem, ale ja rozumiem to. Oh my god! Wiesz, nawet nic takiego, wysłałem tylko motylka czy coś tam skomentowałem. O kurde, o shit!
No i wiesz, i to po prostu tak jakby no... Nie może tak być, bo ja nie chcę, żeby ona też była smutna, że wiesz... Nie, no wiecie, o co chodzi, no. Tak jakby w takich sytuacjach jest chyba lepiej po prostu oddalić się od siebie, ustalić sobie... Uuu, <gasps> działa! Sprawdźmy, czy działa. Na hita są? Jej, sztos! Dobrze, dobrze wymierzyłem. Ale teraz, kurde, największy drugi problem. Musimy tam wejść na górę. No nie da się po prostu. Ale nie, no tak ogólnie to mieliśmy bardzo dobre relacje z Agatą. Pomagałem jej z tym Hot 16, jak nie widzieliście, to możecie wpisać na YouTubie Fagata. Ja jej zrobiłem cały kanał i pomagałem jej z wszystkim wczoraj od rana też, dlatego też wczoraj troszeczkę nie miałem humoru, bo tak jakby no pomagałem jej cały dzień z tym kanałem, z tym Hot 16 i tak dalej, a potem po prostu się pokłóciliśmy i tak przykro mi było, że cały dzień jej pomagałem i potem się obrażamy o głupoty, więc mam nadzieję, że już nie będziemy się obrażać o głupoty i mam nadzieję, że z czasem będziemy mogli znowu mieć jakieś normalne kontakty i relacje, bo fajnie by było, bo się naprawdę dogadujemy z Agatą, więc po prostu już nie tak, wiesz, rozumiemy się bardzo i długo z czasu spędziliśmy ze sobą, tylko no, uczuciowo jest inaczej, nie? Tak jakby, no czasami tak się zdarza po prostu. Ale trzymamy za siebie kciuki. Ona jest bardzo pracowitą dziewczyną i pewnie śledzicie ją, dziewczyny szczególnie, te Instagrama jak robi, makijaże coraz lepsze. Staram się jej też doradzać czasami, żeby jeszcze, wiesz, no kurde, no nie wiem, każdej osobie, z którą miałem jakiś kontakt w życiu, to zawsze staram się pomóc, być uczciwy, być dobry, jakoś tam zasugerować jakąś pomoc. Widzę, że dużo teraz, szczególnie w teamie jest tak, że wiesz, osoby, które odeszły, chyba nie do końca rozumieją, że ludzie nie chcą być ich przyjaciółmi, tylko bardziej chcą ich wykorzystać i mówią im to, co chcą usłyszeć, gadają im jakieś rzeczy i oni to łykają i jest smutne to też, no. Bo ja naprawdę uczciwie chcę dobrze dla każdej osoby, która była w teamie, będzie w teamie, jest w teamie. Jest mi przykro, że nie mają do mnie szacunku po prostu niektóre osoby i że też no co? No jest, nie, no nie jest mi przykro, jestem w cholerę załamany, tak? Bo poświęciłem całe życie na tych ludzi, w sensie, no jak mówię całe życie, no to każdy grosz, który oszczędziłem w życiu, który mi pozostał, który nie wiem, nie wydałem na mieszkanie albo coś tam na zaliczkę na mieszkanie, wszystko, co mi zostało, włożyłem w ten projekt i w tych ludzi. I niektórzy z nich nawet nie potrafią po prostu odpisać mi na SMS po tym wszystkim, co im da. Nie, nie wiem, dla mnie to jest... Nie chcę o tym gadać. Przepraszam znowu, wiem, bo po prostu, no zresztą sami pewnie widzicie, że to jest bardzo bolesny temat dla mnie.
No co mam zrobić, no? Kurde, no nie będę, kurde, prosił się i błagał ludzi, których tak jakby, których sam stworzyłem za przeproszeniem i dałem im możliwość życia, o którym większość z was pewnie by marzyło, żeby mieć takie zasięgi, żeby móc z tego żyć, żeby mieć jakieś współpracę, żeby móc się rozwijać dalej. Tak to jest! Dajesz dłoń, a chcą całą rękę. Jeszcze ci nie ufają, nie wierzą i po prostu, no nie wiem. No ciężko, duży problem był w tym całym teamie też taki, że tak jakby ja musiałem być tak jakby ich szefem w tym samym czasie i no dlatego właśnie z tego powodu wyłącznie dużo ludzi w teamie ma negatywne podejście, tak jakby w sensie, no w sumie Lexi nie wypowiadała się w ogóle źle na mój temat, ale na przykład no niektóre osoby wypowiadają się źle, no bo jednak wszystkie biznesowe sprawy łączą ze mną, jednak wszystkie rzeczy, które tam ktoś nie zrobił albo oni zrobili źle, to łączą ze mną. I wiesz, wszystko jest połączone ze mną. Nie jestem zwykłym twórcą w domu, tylko jestem i twórcą w domu, i szefem, i ludzie nie lubią, jak jestem ich szefem, bo jestem słabym szefem, bo zawsze idę na rękę z wszystkim i pozwalam na wszystko sobie, żeby po prostu być nieszanowany, pozwalam sobie być źle traktowany i potem ludzie to wykorzystują. I tak po prostu się czuję przez projekt. Nie pokazuję palcem, kurde, tutaj na nikogo i tak dalej, bo jakby niektórzy nie robili tak, a potem robili, niektórzy byli tak cały czas, niektórzy raz tak zrobili, ale było dużo takich sytuacji. Ja też zdążyłem też nieraz po prostu no wpaść, no pokrzyczeć troszkę, bo po prostu nie mogłem uwierzyć, że ludziom, którym tyle dałem, potrafili tak bez szacunku do mnie podchodzić i mieć tak totalną wylewkę, wyśmiewać mnie. Nie, dobra, nieważne, nie. Po prostu nieważne, nie powinienem gadać. Po prostu jest mi przykro, jak wyszło. O, jest mi przykro, jak wyszło, jest mi ciężko się nie poddać w takiej chwili. Pewnie to rozumiecie, że no wiesz, tu tak wyszło, tak wyszło. Akurat, no, nie wiem, akurat Lexi to w ogóle nie odeszła z żadnych z powodów związanych ze mną, więc nie mogę tego połączyć jedno z drugim, ale no ale no kurde, no życzę każdemu dobrze, tylko mi przykro, że w ogóle po prostu nie rozumieją, ile pracy i czasu stoi za tym wszystkim, ile im naprawdę dałem, ile naprawdę dostali w tym wszystkim, co dostali, jaką szansę. I niestety Po prostu nie wiem. Znaczy, no, problem jest taki, za 10 lat wiem, że będą to doceniać, ale teraz nie mogą, bo nie musieli zapracować na to za bardzo. W sensie dostali to w ciągu 5 minut. I to nie chodzi, i tu nie jest tylko przykład to, co się działo w teamie, tylko ogólnie ludzie jak dostają, jakbyś dostał 1 000 000 złotych z dzisiaj na jutro nagle, 1 000 000 złotych, to byś pewnie zaczął wydawać na głupoty, byś w ogóle nie szanował tych pieniędzy, bo nie musiałeś za nie zapracować. A ja musiałem, wszystko co włożyłem do teamu, co zapracowałem, każdy grosz, który włożyłem w każdej z tych osób, to dlatego, to ja, to wiesz, każdy ten grosz włożyłem w te osoby i zapracowałem na to. I po prostu bardzo często czułem, że w ogóle tak jakby w dupie mają to, że pracowałem 14 lat, żeby im to wszystko dać. 14 lat, kurde, na YouTubie się rozwijam. Uczyłem się, montowałem w Sony Vegasie, uczyłem się montażu. Oni dostali wszystko, sprzęt, dom, montażystów, nie musieli montować filmów, nie musieli robić miniaturek, nie musieli robić niczych z tych rzeczy, tylko przyjść na plan i nagrać film. I myślę, że to jest problem i nie chodzi tylko o twórców, którzy byli w teamie, tylko ogólnie ktokolwiek by znalazł się w takiej sytuacji, by tego nie docenił. Dlatego ich nie obwiniam za to, ale z drugiej strony oczywiście będzie mi przykro, z tego powodu, że jednak ja wiem, co stoi za tym, ile pracy. Nie mogę do końca być na nich zły, że nie rozumieją tego, no bo nie musieli tak ciężko pracować, żeby dojść do tego i potem, no wiesz, to wiesz, o co chodzi, no. Jest jak jest. Ale racja, macie rację. To jest Minecraft, grajmy w Minecrafta. Ja po prostu chciałem troszeczkę powiedzieć na ten temat, bo wiem, że dużo was byli ciekawi, ale no nie wiem, sami wyobraźcie sobie, dostajecie taką szansę. Szkoda, jest mi smutno, że po prostu niektórzy po prostu nie korzystają z tego, bo później będą sami, bo później po prostu będą sami żałować, że nie wykorzystali szansę, którą mieli, ale no mówię, to wszystko w życiu zawsze takie doświadczenia życiowe wychodzą z czasem. I rzadko jest tak, że ktoś zauważa w danej chwili, że coś jest nie tak, albo że mógł coś zrobić inaczej. Przeważnie po refleksji, po dłuższym czasie zauważamy, że mogliśmy dużo rzeczy inaczej zrobić. Tak samo jak ja teraz zauważam, że mogłem dużo rzeczy zrobić inaczej z teamem. Na przykład, no nie wiem, na przykład nie wierzyć <laughs> na początku, że wszyscy będą tak samo podchodzili do tego jak ja, że wszyscy będą, wiesz, chcieli wszystko robić i tak dalej. No nie wiem, dobra, trudno. Było jak było, ale tak jak mówię, jedna rzecz się kończy, druga się zaczyna, a co się zacznie teraz? To się dowiecie. Ale to już tak jakby Ja teraz tak jakby nie... Ja chcę być tylko twórcą. Jak będzie jakikolwiek projekt, ja już nie chcę być ich szefem. Ja nawet nie chcę mieć decyzyjności żadnej. Ja chcę po prostu być ziomkiem, który może nagrywać zajebiste filmy ze swoimi ziomkami w domu albo gdziekolwiek to było, czy dookoła świata, obojętnie, gdziekolwiek, cokolwiek pomysł by był, to ja po prostu chcę być twórcą, bo tego kocham najbardziej, tworzyć i robić. Nie chcę być menadżerem, nie chcę kłócić się z ludźmi o pieniądzach, bo dużo ludziom zależy po prostu na pieniądzach. Nie chcę o tym się kłócić. Niech ktoś inny to robi, ja chcę po prostu być twórcą, ja chcę nagrywać super filmy z ludźmi, którzy po prostu mają do tego zapęd i dla nich to jest taka sama frajda, jak jest dla mnie. I to jest mój cel. I drugi cel mój jest troszeczkę pozwiedzić świat, bo jesteśmy zamknięci <laughs> 3 miesiące. I ja wiem, że to jest pierwszy raz, w którym się wypowiedziałem na jakikolwiek temat w Domu X i teraz chyba troszeczkę rozumiecie, no bo ja rozumiem, milczenie mogło brzmieć takie źle z mojej strony, że o, nie wypowiadam się, bo jestem zły. Nie, ja po prostu nie chciałem się wypowiadać źle na temat członków teamu i dlatego troszeczkę brałem to na klatę i siedziałem cicho. A jeśli chodzi o jakieś tam sprawy, czy z agencją, czy cokolwiek, no to też twórcy, mam nadzieję, muszą dogadać się po prostu z agencją, no, która tak jakby z inwestorami też, którzy włożyli w to serce i pieniądze, żeby dać tym ludziom taką szansę, to też po prostu trzeba szanować. Też pieniądze nie spadają z drzew i daliśmy ludziom ogromną szansę i szkoda mi jest, że po prostu niektórymi nawet, no nie wiem, że ja na przykład potrafię 20-30 razy dzwonić do niektórych ludzi i w dupie mają, widzę, że wyświetlają wiadomości ode mnie i tak dalej. Ale to tak jak mówię, no to nie chodzi o jedną pojedynczą osobę i nie chcę tak jakby, no nigdy nie miałem na celu mówić cokolwiek na ten temat, bo po pierwsze zbyt bolesne było dla mnie, po drugie nie chcę mówić źle, nie jestem typem osoby, żeby mówić źle o swoich byłych przyjacielach w internecie. To jest, po prostu jest, nie wiem, nie lubię czegoś takiego. Ale myślę, że też zasługujecie wiedzieć, jak ja się czułem przez projekt i teraz troszeczkę mam nadzieję, że wiecie, rozumiecie i też wiecie, czemu teraz troszeczkę dużo szczęścia mam nagrywając z wami Minecrafta. No bo tak jakby mogę tworzyć, mogę w końcu znowu tworzyć super rzeczy i w postaci gier, ale jak się skończy ta pandemia, to zamierzam też tworzyć super rzeczy w postaciach normalnych filmów i nie mogę się doczekać, aż będę mógł znowu, że aż znowu będę miał szansę to robić i bardzo się cieszę, że ci, którzy znają mnie, moi widzowie, którzy mnie znają i po prostu wiedzą, jaki jestem, dalej są ze mną i lubią oglądać, albo nawet wiesz, może nie lubią mnie prywatnie, ale lubią moje filmy, albo nie znają mnie prywatnie, ale lubią oglądać odcinki, to wiem, że widzicie, jak bardzo się przykładam i myślę, że to jest, tego nikt nie podważy, jak bardzo się przykładałem do teamu i jak bardzo się przykładam ogólnie do filmów na YouTubie i do kanału. I tak mam czasami czasy załamki, gdzie wpadam w jakiś tryb depresyjny, gdzie nie chce mi się nic robić, ale to wyłącznie ze związkiem ze stresów dookoła siebie, jakieś rzeczy, które się dzieją, nie? Dlatego jak była ta kwarantanna, jak był spokój i zacząłem nagrywać Minecrafta znowu, to miałem taką nagłą sztos frajdę, po prostu, że wow, ja chcę tworzyć filmik, chcę go zrobić tak i tak i mam pełną kontrolę nad tym, żeby ten film był zajebisty i wiesz, i będzie, i jest, i staram się nad tym właśnie najbardziej, żeby właśnie wszystko było totalnym sztosem dla was. Jak nie mogę to robić z teamem, to zrobię to sam, żeby odcinki były sztosem dla was, no. I póki jestem sam i nie z teamem, to będę robił, a jak wrócę do domu, to mam nadzieję, że sztosowe jeszcze rzeczy wspólnie z pozostałymi z ludźmi w teamu będziemy tworzyć. Jeśli oczywiście będzie taka możliwość, bo mam nadzieję, że będzie, bo myślę, że przez tą kwarantannę każdy ma masę pomysłów. Ja też mam masę pomysłów. Na przykład studio filmowe mam gotowe. Jest dużo rzeczy, do których się nie mogę doczekać. Ale po prostu też, no, też nie mogę się doczekać. Chciałbym, żeby wszystko wróciło już powoli.